W poprzednim filmie pokazywałem Speed Editora i powiedziałem w tym filmie, że jedyną sensowną opcją jego zakupu jest pakiet Speed Editor plus DaVinci Resolve Studio. Jak się można domyśleć, taki pakiet właśnie kupiłem. I od tego momentu jestem dumnym użytkownikiem i właścicielem pełnej wersji Resolve. W tym filmie pokażę Wam kilka rzeczy, do których dostajecie dostęp wraz z pełną wersją Resolve i też będziecie mogli zobaczyć, jak program działa na 7-letnim komputerze. O sprzęcie chyba wam kiedyś mówiłem, ale pokażę jeszcze raz. Mamy tu Intel Core i5 4590, 4 rdzenie, 4 wątki, 3,3 GHz, 16 GB RAMu DDR3 oraz GTX 970. Nie jest to najnowszy sprzęt, ani tym bardziej zoptymalizowany pod montowanie filmów, ale po przejściu na pełną wersję wyniki mogą Was nieco zaskoczyć. Ok, jedną z rzeczy, na którą najłatwiej się natknąć, buszując po darmowym Resolve, są efekty. I tak przeglądacie, przeglądacie, aż w końcu najeżdżacie na jakiś efekt premium. I pokazuje się takie duże okienko, które mówi: o, osiągnąłeś już limit z tą wersją DaVinci Resolve. O, mamo, DaVinci blokuje mi efekty. Ale jak możecie się domyśleć, w pełnej wersji wszystkie efekty są otwarte. I tutaj dostajemy różnego rodzaju flary i smugi, Resolve Beauty Effects, którego mógłbym użyć do wygładzenia sobie tego i owego. I gdybym nagrywał w 4K, to może bym się skusił. Ale że nagrywam Full HD, to tutaj walczę o każdy kawałeczek ostrości czy rozdzielczości, także odpuszczę sobie niestety. Dostajecie też kilka abstrakcyjnych filtrów. I to wszystko to są takie bardziej bajery niż praktyczne filtry, ale fajnie, że jest opcja, komuś się przydadzą na pewno. Na szczęście są też takie bardziej przydatne, na przykład Chromatic Aberration Removal, Deflicker, który może Wam uratować tyłek w niektórych sytuacjach, oraz Noise Reduction, który jest jednym z najlepszych w branży, także na plus. Jest ich pewnie więcej, ale już wspomniałem, które są darmowe, które nie. Z innych rzeczy możecie eksportować filmy w wyższej jakości niż 4K oraz w wyższej ilości klatek niż 60. Nie wiem, komu się to przyda, ale fajnie ponownie, że jest opcja. Macie też dostęp do Resolve Neural Engine, który za pomocą sztucznej inteligencji potrafi rozpoznać waszą twarz, czy jakąkolwiek twarz tak właściwie, i wrzucić go do jednego koszyka, tak żebyście mogli łatwo się zorganizować. Odpowiada on też za Superscale, czyli resolve'owski upscaling oraz Object Removal. I to wszystko jest super, ale jest jedna funkcja, która miażdży wszystkie. Przynajmniej dla mnie. To ten jeden dziubek sprawia, że mam przyjemność z montowania. Gdyby nie on, nie kupowałbym Speed Editora. Ta opcja umożliwia mi lepszą utylizację karty graficznej, a to przekłada się na lepsze odtwarzanie, szybsze renderowanie, czy ogólnie stabilniejsze działanie programu. Zawsze musiałem generować Optimized Media, co zajmowało dużo czasu. Program był niestabilny, cały czas się wieszał i czasem wywalał. A nawet czasem miałem problem z Full HD z tej kamery, a to jest jakieś 60 megabitów na sekundę? 80? To jest po prostu szalone.
Teraz nie dosyć, że tych problemów już w ogóle nie ma, to mogę to wszystko oglądać w projekcie 4K, co w sumie nie ma sensu, marnuję trochę zasoby, które mogłyby iść pomóc przy jakimś efekcie, ale tak pokażę wam tylko demonstracyjnie. Mamy tu klip z DJI Mini 2 w 4K i 100 megabitach na sekundę. Mogę go odtwarzać, przewijać, przycinać, przesuwać i wszystko co chcę. Montowanie zawsze był taki żmudny i siermiężny proces, który był najmniej przyjemny. A teraz stał się jednym z w sumie najbardziej ciekawych. Ale oczywiście wiadomo, jak nałożę jakiś ciężki color grade, trochę redukcji szumów, to zacznie się przycinać odtwarzanie. Ale najpierw osiągam look jaki chcę, poprawiam wszystko, a potem klikam magiczny przycisk, efekty znikają i mogę montować dalej. A gdy skończę projekt i nadejdzie czas na renderowanie, to też mogę użyć karty graficznej. To jest poprzedni projekt i gdy chciałem go wyrenderować, przewidywany czas pokazał 40 minut. I trochę się zdziwiłem, bo coś miało być szybciej z tym, tak? Teraz już mam pełną wersję. Spojrzałem jeszcze szybko na ustawienia i okazało się, że był włączony encoder od Intela, Intel QuickSync. Anulowałem renderowanie i szybko przełączyłem na encoder NVIDIA. Potem projekt wyrenderował się w 7 minut. Nieźle. Więc, jeśli macie jakiegoś starego laptopa, na którym montujecie z kartą graficzną z serii 900 czy 1000, to Resolve Studio może być dla Was całkiem fajnym rozwiązaniem. Nie do końca wiem, jak to jest z kartami od AMD, nie miałem żadną przyjemności, ale zazwyczaj wszystkie tabelki mówią, że najpierw najlepiej prezentują się karty od NVIDIA, a dopiero potem wszystkie od AMD. Także zróbcie własny research, ale wydaje mi się, że tutaj NVIDIA jest bezkonkurencyjna. I teraz, czy moje życie byłoby łatwiejsze z lepszym komputerem? Pewnie, że tak, bo mimo tego, że 4K z drona odtwarza się całkiem spoko, to cały czas mam wrażenie, że jakbym wrzucił tam coś o szczebelek cięższego, na przykład 4K 10 bit 420, to wydaje mi się, że tam mogłyby się dziać ciekawe rzeczy. <laughs> Cały czas mam wrażenie, że jestem na albo ciut pod barierą limitacji sprzętowej. I tak fajnie było mieć lepszy procek, ale teraz nie ma to za bardzo sensu, bo chciałbym wskoczyć na platformę od AMD, a w sieci już pojawiają się plotki o ich najnowszym sokecie AM5. I AMD jak to AMD pewnie będzie wspierał ten soket przez długi czas. I po prostu chcę mieć tą opcję wrzucenia nowego procka, kiedy zajdzie potrzeba. A poza tym nie mam specjalnie dużego ciśnienia na nowy procesor, więc mogę poczekać ten jeszcze jeden rok. O kartach graficznych nawet w ogóle nie mamy co mówić. Rynek jest kompletnie zdestabilizowany i nie da się żadnej kupić, więc to jest temat na inny dzień. Najprostszym rozwiązaniem jest kupić MacBooka, ale nie tego z M1. Nie, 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 to już jest old news. Chociaż wiadomo, ten dalej sprawdziłby się idealnie. Ale już 7 czerwca startuje WWDC, a tam będzie się działo. Tyle powiem. Ale na teraz to chyba już wszystko. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o Speed Editorze czy o Mini dwójce, zostawię wam filmy w karcie końcowej. Zachęcam do odwiedzenia mnie na Facebooku, Insta czy Twitterze. A jeśli chcecie pomóc mi kupić ten nowy komputer czy tego MacBooka, <laughs> to rzućcie mi jakieś 3 grosze na Buy Me a Coffee. Dzięki. Do zobaczenia.